Jak mogę cię dotknąć tutaj?
O.
<laughs>
Dzięki.
Ja...
Ja sobie tu poleżę.
Nie.
<laughs> Kładzenie kontenera.
No.
Który był...
Ekstremalne hobby. Szachy.
O kurde, co się stało?
Ole logło X D.
Cholera.
I zajebałem słup.
Co jest? Ty postawiłeś tylko kontenera, tu już wybudowany piwnicę.
No bo...
To był, to był kontener z tym, z fundamentem.
A.
<laughs>
No.
A.
<laughs> To kontener już zabierz stamtąd, za- dlatego nie
E, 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 spadłem.
Już go nie ma.
odczepiaj, tylko odczep, zaczep i... A, zniknął.
Uciekło go. Ty jakiś tam w las.
Nie, ja, ja dokonuję inspekcji, czy tutaj wszystko jest ładnie równo ten.
In, in, inspekcja gleby?
Tak, czy tutaj jest ładnie wszystko spasowane, czy nie ma jakichś takich...
U mnie chodzisz po ziemi ogólnie, nie? Czy w ziemi.
No, u mnie tak samo.
Ty, ty po, chyba jakieś norki tam są, stary. Jesteś kretem. Czy ty kretem jesteś chyba.
O, wyskoczył. Ej, czego ty to tak wy, wy, wy... Ja chciałem to zrobić. O.
To złóż i zaraz sobie jeszcze.
No nie, no już bajka.
Pod Y masz ten klosz, otwierasz ten z tyłu jakby, żeby beton tam wlewać, nie?
O kurde. Ale bajer. Jakie to jest wolne.
<laughs> Pamiętam jak Adim dostawał w kurwa na tego, na, jak to się nazywa, na Hadesa.
No ja już, ja...
No bo ty aż tam żeś wyleciał za płot.
No ja już za płotem jestem, kurde. No pa, jak mi się tutaj to spaghetti roztegowało się.
U, u, u sąsiada znowu bunkier będziemy robić. Skorupę przeciwatomową.
Są, s, sąsiad zamawiał? Ty, bo to dalej coś nie idzie.
<laughs> Dobra, jest lepiej. Kliknij X i lej już, żebyś coś tam zalał.
Nie mogę. X-em się le... O kurde.
I do góry i do siebie. Teraz lej.
Jakie to jest, kurwa, ja pierdzielę.
To jest tak wkurwiające, ten beton.
Myśmy ci mówili.
O, proszę państwa, patrzę, proszę bardzo, jak tutaj z góry mamy piękny widok, jak się beton leje. Lewo, prawo.
Ale, ale leje.
Ty, fujarę można byłoby tu narysować z betonu. Kurde, na, na, na następnej akcji będziemy to robić.
Można.
To jeszcze raz tu będziesz lał w dru drugą płytę.
Na głowę mi lejesz.
O, to tam będę wszystko robił. Tam będę to ten.
I od razu klikaj jak backspace, nie?
Ja wiem, żeby ten... Co ty na betonie chodzisz? Ty, tu ma być gładka powierzchnia, a nie, chyba że sobie weźmie.
No to on właśnie wygładza szpach, szpachlą taką, <laughs> tą.
Ta, szp szpachlą, ty mi tu zaraz te odciski butów naporobisz, ta, we, we tam jeszcze...
<laughs> Tą taką szpachli tą.
Odbiję ręce i podpiszę.
Ta.
To to tak bardzo zepsuł.
Łyżka. I Mariusz Pikutas.
<laughs>
A nie, nawet spoko jest.
Ja nie <laughs> chciał.
No takie domki małe to tak, ale wyobraź sobie, że później masz wieżowce tak robić, albo ściany na wieżowcach.
Turbo prędkość.
Dobra, jadę po te rusztowania, bo zapomniałem, zaraz wracam.
A ty jesteś, ja ci kurwa cięcie daję za to, za twoją nie, niedyspozycyjność, niepredyspozycję, za brak kurde odpowiednich kompetencji, za brak odpowiednich papierów, w ogóle, że jesteś murzynem i że jesteś zatrudniony u mnie.
Mac Mini.
Czekaj, idę sobie zobaczył.
Bo rusztowania się respią tam obok.
Jest pan niewypłacalny.
Jesteś nie... No czego nie skoczył? Jaka... Eh.
Ej, ty znowu chyba się błotniste kąpiele bierzesz.
Ale w sumie ja nie miałem ani...
Ty, a teraz idę, idę zobaczyć piwnicę.
Ale drift, oj!
Ej, on znowu wszedł pod ziemię.
Ja jestem w piwnicy, oglądam kotki. Ej, chodź, chcesz zobaczyć fajne kotki?
No nie mogę, ja bym chciał, ale nie mogę.
<laughs>
Co ty kurde, jesteś jakiś ten linguini, że ty coś tam ten? Chłopie. O, pokaż mi, po, pokaż mi twoje Nike w ogóle.
Ej, weź. Poczekaj, weź się schowaj jeszcze na chwilę.
No.
Ja włączę nagrywanie i, i weź się tak wynurz, tak powolutku.
Dobra. Mo-
Akcja. Wynurzaj się. Trzymaj shifta i idź.
Nie no, napaść lazłem.
O cholera.
<laughs>
Patrz teraz, tylko tu muszę to znaleźć. Prześlij plik. Śmiesznie się nag- na nazywa to nagranie. B U Simulator dwa piętnaście.
Bał.
Screeny u mnie.
No.
W screenach? O, dobra.
Nie ma dźwięku.
Ja wiem, dobra, dobra. <laughs> Kur...
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Ja tylko na chwilę.
Ja mówię, że ja to nie mogę. Musiałbym koparką odkopać.
<laughs> Jak to wygląda? A ten pas to na pewno wszystko trzyma.
<laughs> Tak.
Z ten z tyłu.
<laughs> Oj,
Ojoj, co to się dzieje? Ja chyba wolę nie patrzeć. Eee, co to mi tutaj ten... Widlaczka. To był kolejny piękny, słoneczny dzień, w którym się kompletnie nic nie działo.
Ten co jedzie tu górą.
Zalazł beton.
Gdzie ty jedziesz tym kornie?
Kurde, ta tantiemy będziesz. <laughs> Jak go wystrzelił!
Cholera.
<laughs>
Ty, on w Rocket League'a chyba gra.
Jak poleciał.
<laughs> No widziałem to.
Ciężarówka może jest niezbyt kompletna, ale jedzie. Ważne, że koła są. Spryskiwacze działają, wszystko ten.
Migaczki mrugają.
Tak jest. Na wstecznym to jeszcze mrugaczki są inne.
<laughs>
Dobra, ja stąd wychodzę, bo to wystrzeli zaraz.
Czemu? To odbezpiecz, odbezpiecz chociaż.
Ja, ja się boję to odbezpieczać.
<laughs>
Ja pierdzielę. Co tu się... Ja se stanę tu, żeby mieć lepszy widok.
Cztery osiemnastki znowu w moim samochodzie. Cześć chłopaki. Co robicie?
<laughs> Ty, wykop, wykop sobie tutaj te, <laughs> kurwa, wejście do tej.
Nie gniewajcie się. Muszę oczyścić teren, sorry.
No kurwa, znowu! O znowu, chłopacy.
Znowu się kąpię w błocie, chłopak.
Ale wiesz co, ja sobie stanę tu, będzie mi chyba wy wygodniej.
Na mnie nie patrzajcie.
Albo w sumie tobie starczy to, co masz w tym, w zbiorniku. Tego nie jest dużo.
Nie wiadomo.
Na pewno.
Co? Mi?
No to, co masz w zbiorniku w tym, to ci starczy.
A ja mam coś w zbiorniku w ogóle?
No, piszę ci tam ileś procent.
Gdzie?
No tam na dole, tak jakbyś w ciężarówce powinieneś mieć.
A, osiemdziesiąt osiem procent. A, dobra.
No. Heniu, przesada. <laughs>
Ty, ale ty fajnie się kopie.
Co ty ku...
Ej, poka. Zaraz się oddam, sekundę. Daj zobaczę.
To jest, to jest ten projekt nieprzewidziany w planie, tak? <laughs>
Ja basen kopię.
<laughs> Pokaż mi, chcę zobaczyć.
Dostałem telefon, że, chcę, że, że się przemyśleli, że oni chcą basen.
We, we mi pokaż.
Czekaj, bo tu kopię.
E, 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 a co ja to muszę jakoś specjalnie wyżej coś tam wy, wy, wysunąć, że, że Y mi może dopiero spuścić ten, ten cyngiel cały? Jak to się ściąga tą?
Nie, to spacja, a Y otwierasz ten kufel z tyłu.
A spacją, a X-em coś tam innego było.
Za...
A, dobra.
X-em to włączasz, żeby lało beton.
A Y-em co? <laughs> Co ty?
A Y to dupę taką, kubełek taki.
Faktycznie, no dobra, dobra. X, lejemy. Hej, gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj.
Nie chcę się sypać.
E, e.
Pomogę ci.
Nie, wysypało się. Nie, nie wysypało się. Czemu to się sypnąć nie chce? O, sypło się.
O, teraz taki kuta...
Eee!
Co to się odjebał do debilu?
Taki kutatong mi teraz trochę wyszedł. Bardzo ładnie, proszę bardzo.
No, rozbiórka domu.
Zmiana planów budowlanych, tak?
Ej, odkopmy dom.
<laughs> Szkoda, że ziemi się nie da sprzedawać, jak nie ma w projekcie. Że musisz wywieźć ziemię. Bo tak to by było zajebiście. <laughs> Jeździsz, kopiesz w dołyku.
Obkopujesz cały dom dookoła.
Ty, skończyło mi się ten, tegesancja. A został...
Mm.
We, we tam betoniaru podjedź. A z...
To <laughs>
Eee, moja mini koparka, eee! Co za łeb. E. Idę sobie zobaczę, jak projekt wygląda w ogóle. Dzień dobry. Eee, ekipa remontowo-budowlana spierdolę ci chałupę. Dzień dobry, jak to wygląda? Ty, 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 hej, ty, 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 ty. O, proszę bardzo, jakie rusztowanie ładne.
Teraz wszystko wywalić? Ta.
Ty, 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 ty. Tutaj mamy Kordiego Psikutasa, który sobie kopie basen. Ty, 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 ty. <laughs>
Chyba się dokopałem do samego dna.
Tak, do, do drugiej części się dokopałeś.
Bo, ej, jeszcze, jeszcze trochę i mógłbym podkopywać dom od dołu.
Do Chin. <laughs>
<laughs>
No chodźcie tu do mnie, do mojej dziury.
Ty, no ej. Tak jeszcze on...
Musiałbym zjechać z tego gówna.
E, halo. Tylko mnie nie zakop. E, halo. Halo.
Halo.
Halo. Ja uciekam. Ty, w ogóle zadanie na godzinę, a my się opierdzieliliśmy w tym z dwadzieścia minut. A, hopie. O, może nie dwadzieścia, a jakieś takie czterdzieści.
Jesteśmy American Boys.
Oh yes, alright. Z koparką Volvo i koparką Machu Picchu. Każą nam wypierdalać z budowy.
No.
To może być problem. Się przywiązałem już
<laughs>
do mojej dziury.
O!
Stunterzy.
<laughs>
<laughs> Koparka stanęła dęba.
Dobra, baby teraz wjeżdża w dziurę.
No to tam zaraz, zaraz go przeważy, poleci.
Tylko czekam, aż odkopię tutaj jeszcze trochę. Weź wykop ten środek, żebym tam mógł wjechać.
Ten środek się nie chce kopnąć właśnie. Chcę zobacz, Adim złap za, za stery.
O kurde.
Pokaż.
Cholera, jakie to głębokie. Ej, ale...
Ale nie, nie, nie chodzi, że nie podkop.
Mam biznes, w sensie nie mam biznes, ale mam moje marzenie, znalazłem. Wykopać koparką taką wielką dziurę, później do niej wjechać i wykopać ją jeszcze głębiej. I jeszcze głębiej, tak w kółko.
To teraz zobaczymy, czy to się łyżce uda.
Tylko to mi przeszkadzało to, co jest koło mojej łyżki, to. Bo nie mogę się obrócić, bo jest za ciasno.
Ten cypelek po środku.
Co, Mariusz, Mariusz Psikutas?
Nie, ten cypelek po środku taki.
Nie, nie, nie. Ten taki cypelek po środku. Nie mogę się obrócić w ogóle.
Już.
Dobra. Ja mam plan. Ty, Adim, nie potrafisz kierować tą koparką.
<laughs>
Wysiadaj z tego. Gdzie on jest?
<laughs> Jak wyleciał.
Gdzie?
Tu obok.
Łyżkę mi ukradli. Ja wiem, że on dużo nie waży, ale... Nie aż tak, bez przesady, panowie.
Szumy mi, szumy mi się wkradli. Zaszum...
<laughs>
<laughs> Jak to wygląda?
Gdzie ja jestem?
Nie wiem.
Cholera! Ej no. Moja laweta. Ale ja wchodzę na dach, panowie.
Coś odjęło.
To ta pora, żeby kłaść te
Płytki.
płytki.
<laughs> Dachówki.
Po, panele fotowolta...
Papę tam trzeba położyć.
fotowolta... A, a, no, ale trzeba się do tego jakoś dostać, tego pojazdu.
Fotowoltaikę już. <laughs> Jak, jak mnie podrzuciło.
O, dołącza.
Kurde, w najlepszym momencie ktoś musiał wejść po prostu, no.
<laughs>
W najlepszym.
Policja. To się okaże, że to nie Alan, bo on wywozi zwierzęta. I zaraz przyjdzie, ukradnie nam koparkę, na tym się skończy.
Ekserwator, kurde, bije tego ostatnio.
Daj, daj, podaj rękę, ja cię wyciągnę. Wyciągnę, daj, ja cię za łyżkę złapię i cię pociągnę. O, już, czekaj.
Szkoda, że tego nie widziałem.
Jak mogę cię dotknąć i poleciał chłop. <laughs>
I co to jest za dziursko? Tego tu wcześniej nie było.
<laughs> Basen.
Zanim się doczołgam, to trochę zajmie.
Two thousand years later. Six and a half hours later. Twelve seconds later.